Dzień dobry kochani, witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Borsio. Kochani, ostatnimi czasy pojawiły się w internecie pewne poszlaki wskazujące na to, że już dziesiątego czerwca na Summer Game Festie dowiemy się trochę o nowej grze Frontiera, która może, powtarzam, może, to jest tylko i wyłącznie moje domniemanie, być związana z Jurassic World Evolution. Bardzo prawdopodobne, że będzie to wręcz zapowiedź Jurassic World Evolution dwa, na którą grę zapewne każdy z nas bardzo mocno czeka. I tak jak mówię, to są tylko i wyłącznie poszlaki, które ja sobie tutaj zebrałem i wam dzisiaj przedstawię. Natomiast moim zdaniem są one dosyć mocne. Bardzo dużo wskazuje na to, że rzeczywiście czegoś nowego się dowiemy. I tak jak mówię, być może to będzie D L C, być może to będzie D L C do jakiejkolwiek innej gry Frontiera. Są rzeczy, które tutaj są pewne na sto procent i są rzeczy, które są bardzo mocno prawdopodobne. Niemniej myślę, że prawdopodobieństwo jest na tyle duże, że warto o tym porozmawiać. Czyli tak, dziesiątego czerwca zaczyna się Summer Game Fest, na którym to e, festiwalu pojawią się trailery, zapowiedzi różnych gier, różnych wydawców. No i tutaj pierwsza informacja, która powinna skupić naszą uwagę, to to, że jednym z wydawców e, będzie zaproszony jako partner Frontier Development. Frontier Development, czyli jak wiemy wydawca Jurassic World Evolution. Oczywiście to może oznaczać e, zapowiedź jakiejkolwiek innej gry, być może jakiejś nowej, być może to będzie jakiś dodatek do gry, która już u nich powstała, chociaż pomyślmy, jeśli chodzi na przykład o chyba ich największe I P, czyli Elite Dangerous, oni dopiero co stworzyli i opublikowali dodatek Odyssey, więc Elite Dangerous już bym tutaj z miejsca przekreślił, bo zbyt mało czasu po prostu minęło, żeby do Elitki coś nowego mogli nam pokazać. Zostaje nam Planet Coaster, Planet Zoo. Jest to prawdopodobne. Oczywiście, że możemy się dowiedzieć tam, że będzie jakiś dodatek nowy do tych gier. Natomiast trzeba brać pod uwagę, że poza partnerami został jeszcze zaproszony gość specjalny. Gościem specjalnym będzie nie kto inny jak sam Jeff Goldblum. Dla osób, które nie wiedzą, Jeff Goldblum to jest aktor amerykański, który wcielił się w postać Iana Malcolma w Jurassic Parku i również odtwarzał tę postać w grze Jurassic World Evolution. On był naszym przewodnikiem, w zasadzie takim narratorem tej opowieści, także on będzie gościem specjalnym tego festiwalu.
No i tutaj prawdopodobieństwo, że dostaniemy jakąś informację o Jurassic World Evolution, moim zdaniem bardzo, bardzo, bardzo mocno wzrasta. Zwłaszcza biorąc pod uwagę, że Jeff Goldblum nie jest specjalnie mocno powiązany z branżą gier komputerowych. W zasadzie ja go kojarzę właśnie jedynie z Jurassic World Evolution plus jakichś tam minimalnych występów w jakichś starszych grach z I P Parku Jurajskiego. Także moim zdaniem bardzo mocne prawdopodobieństwo, że rzeczywiście Jurassic World Evolution dostanie albo D L C K, albo wręcz zostanie zapowiedziana jego druga część, która gdzieś tam e, może mm, nawiązywać do Jurassic World Dominion, które, e, jak wiemy, za rok będzie w kinach. E, miejmy nadzieję oczywiście, jeszcze wiele może się zmienić, być może coś przełożą, ale na chwilę obecną data tego e, filmu jest zaplanowana na lato przyszłego roku, także e, bardzo duże prawdopodobieństwo, że to się gdzieś tam zbiegnie, również z premierą samej gry, jeśli rzeczywiście chodzi o Jurassic World Evolution dwa. To tyle, jeśli chodzi o Summer Game Fest. Moim zdaniem tu już jest bardzo duże prawdopodobieństwo, ale dam wam jeszcze dwa dodatkowe tweety z Twittera, które moim zdaniem już tutaj bardzo, bardzo, bardzo mocno przechylają te szale na, na korzyść właśnie Jurassic World Evolution i pokazuje, o co chodzi. Otóż pierwszy Twitter to jest Twitter użytkownika Eltanin. On po prostu pochwalił się tym na Twitterze, że dostał nową pracę. Nową pracę w Frontier Development i napisał, że będzie pracował nad grami Planet Zoo, Planet Coaster, Lemnis Gate Game i Jurassic World Evolution. I jak widzimy, również emotikony, które tutaj dodał z dinozaurami, jak również tego wspaniałego TikToka z Johnem Hammondem, to wszystko bardzo mocno wskazuje na to Jurassic World Evolution. Drugi tweet, który udało się znaleźć, to jest tweet Franceski, Francesca Sof. Napisała, że jest podekscytowana, że może obwieścić światu, że zaczyna również współpracę z Frontier Development jako community manager, czyli taki menadżer do komunikacji z graczami w zasadzie, z odbiorcami, z, z klientami ich. No i tutaj również wskazała te gry Planet Zoo, Planet Coaster, Jurassic World Evolution i Lemnis Gate Game. Co to oznacza? Oznacza to na sto procent, że Jurassic World Evolution nie jest projektem, który jest już gdzieś zamknięty, porzucony i nigdy więcej do niego nie wrócimy. To jest przełom tak naprawdę. Gdzieś tam kiedyś, kilka miesięcy temu pojawiła się jakaś nieśmiała informacja, jakiś hint w zasadzie z Twittera Jurassic World Evolution oficjalnego, że nowy content zmierza do gry.
Ale mówię, to była taka delikatna wskazówka. Tutaj mamy potwierdzenie dwóch osób, które właśnie zatrudniły się w Frontierze, że będą pracowały nad Jurassic World Evolution. Także moim zdaniem albo D L C, albo jakieś pomniejsze dodatki, ale bardzo, bardzo prawdopodobne jest również to, że rzeczywiście dostaniemy zapowiedź Jurassic World Evolution dwa. Kochani, z mojej strony to jest dzisiaj tyle. Bardzo się cieszę z tych informacji. Oczywiście są niepotwierdzone, są to domniemania, domysły, natomiast w najgorszym wypadku za trzy dni dowiemy się, że nie mam racji po prostu, że ja się mylę, że kilka osób z branży, e, powiedzmy youtuberów, którzy zajmują się właśnie Jurassic World Evolution, również się myli. Mm, ale myślę, że tutaj hype jest już na tyle duży, że e, można śmiało założyć, że czegoś tam fajnego się wkrótce dowiemy. Wy z kolei napiszcie mi w komentarzach, czego chcecie od Frontiera, czy chcecie, żeby to były D L C-ki, żeby Jurassic World Evolution w takiej postaci, jaka jest teraz, był dalej rozszerzany, czy czekacie już na Jurassic World Evolution dwa, jak wam się wydaje, co oni tam pokażą. No i przede wszystkim, jeśli to będzie Jurassic World Evolution dwa, co nowego chcecie w tej grze zobaczyć. Jeśli filmik wam się podobał, dajcie mi łapkę w górę, jeśli nie, to oczywiście łapkę w dół. Ja wam bardzo dziękuję, trzymajcie się, buźka, narła.